No, Witek. Słuchaj, mam do ciebie sprawę. Powiedz mi, czy możemy dać Rafałowi kilka dni wolnego, nie wiem, jakoś poprzesuwać grafiki?
Słucham.
No wiesz, tak żeby odpoczął.
Mhm. A co się dzieje? Dzień dobry.
Dzień dobry. Kurde, no bo wydaje mi się, że rzuciła go następna dziewczyna.
Uważasz?
No. I wiesz, no i tak, żeby mu było luźniej, nie?
O, Rafał nie wydaje mi się też szczególnie zmartwiony.
Ale że co? Ej, co?
No nie, sama zobacz. Moim zdaniem chłopak świetnie sobie radzi.
Ty myślisz, że to jest jego dziewczyna?
Nie, moja.
Ale jaja.
No.
Ty, Rafi? A to była twoja nowa dziewczyna?
Tak. Mhm.
Tak? Fajna, kurczę.
No wiem, że fajna.
Czyli co? Tak znaczy, że z Luizą to już koniec, co? Szkoda, fajna była, wiesz, lubiłam ją.
Słuchaj, no Luiza jest fajna, tylko że no Kasia, zakochałem się i musieliśmy, wiesz, ze sobą zerwać.
Rafi, kto jak kto, ale ja cię doskonale rozumiem.
Słuchaj, tak chciałem ci coś powiedzieć, tylko dziwnie tak byłej żonie jakoś tylko.
No. O Jezu, przestań, dawaj.
No dobra, bo ja się chyba tak naprawdę zakochałem, wiesz, tak prawdziwie.
No i no to super, to się bardzo cieszę. Fajnie.
Dzięki.
To ja też ci coś powiem tak szczerze. Też mi głupio. Rafi, bo ja ci nie wierzyłam w to, że to ty zostawiłeś Luizę. Myślałam, że to ona zostawiła ciebie.
Wiesz, że myślałem, że tak pomyślisz, więc spoko, luz.
Przepraszam. Ale naprawdę, bardzo się cieszę, że jesteś zakochany i życzę ci wszystkiego dobrego. Ale to są super wieści.
Dzięki, Kasiu.